Siema, siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie po prostu granie kolejnego sparingu przeciwko FRSH Poland. Czekamy na rozpoczęcie. W pierwszej rundzie będzie Gem Grab. Zbanowana postać to Jin. Będziemy grać na bany. Pierwszy raz, w sumie drugi sparing, pierwszy raz na bany. Będziemy grać pierwszy raz na bany. Bany utrzymują się do końca rozgrywek. Piąta, decydująca gra, jeżeli dojdzie do remisu 2-2, będą bany pozostałe zneutralizowane, że tak powiem, po prostu ich nie będzie, a będą za to po dwa chyba, jeżeli dobrze pamiętam, albo po trzy, nie pamiętam już, tam się dowiemy w swoim czasie, jak już będzie ten Siege, jeżeli w ogóle będzie, bo Siege jest grany jako ostatnio. I jak nie zapomnę wstawić tutaj mapy, to wstawię tutaj mapę tego Gem Graba, którego będziemy grali. W naszym składzie jest Kosa, Dyktator, Gołębi i MT Polska. Przeciwników grają Young <clears throat> i Doimek, jaki widać tutaj przy tym niku nad kosą, Niwi i Arek, jeżeli dobrze pamiętam nick. Coś więcej do powiedzenia na początku chyba już nie. Więc czekam teraz na rozpoczęcie gry przez zawodników. I rozpoczął się pierwszy mecz. Jednak zamiast Arka gra jakiś Szymek. Dobra. Nic się nie martw. Nasi są na prowadzeniu, mają 4 gemy, grają Tara, Rosa i Ems. Przeciwnicy grają Tara, bo i również Rosa. Tutaj grają na Star Powerze, na widoczność. Na razie jest bardzo dobry wynik po naszej stronie. Mamy aż 5 gemów, to w sumie trochę nawet dużo. Przyciągnęli po MT. Ciekawe, czy się utrzyma, czy zginie. Utrzymał się. Brawo. Wszedł niestety w minę. No niestety. Tutaj dobrze się utrzymują nasi. Aż 4 osoby oglądają, czyli ludzie patrzą na maile w klanie. Oj, MT się wyłożył.
Niestety straciliśmy dość dużo gemów, jeżeli nie patrząc. I na pozór dostajemy już z wejścia trochę łomot, chociaż utrzymujemy się. Może w końcu ugramy jakiś pierwszy sparring nasz. Kosa trochę zbyt bardzo przyraszował. I to jest chyba nasz koniec na Gemgrabie. Wątpię, żebyśmy już dali radę przejść. Chociaż mogą próbować nasi, mogą próbować. Nic tutaj nie mamy do stracenia, sparring po prostu for fun. Ale 3 sekundy zostały do końca. To już będzie definitywny koniec. 1-0 dla przeciwników. No to widzimy się w następnej grze. Z tego co się orientuję, to chyba będzie teraz Brawl. I zaczynamy. Gramy Brawl Balla, czyli dobrze przewidziałem. Ban na tą mapę Shelly. Po naszej stronie B, Brock, Bibi. Z przeciwnej Bo, znowu Tara, znowu i Frank. No, może być ciekawie. Tutaj już wyłożył się u nas. Tutaj Mateusz też się wyłożył, no niestety. <clears throat> Coś czuję, że to też nam zbytnio może nie wyjść, tak jak byśmy chcieli. I czy on tu wyratuje? Niestety nie wyratował tego. Dostajemy już z wejścia 1-0. Ech, znowu się skończy szybko. No i podeszli zbyt blisko siebie i pozamiatane. Kolejna gra, kolejna przegrana. Nie idzie nam to granie tych sparingów. Nie idzie, nie idzie. Widzimy się na Bounty. I widzimy się na Bounty. Po naszej stronie Jackie, Bo i Brock. W przeciwnej Tara, Bo i Bull. No, tutaj to już nasi muszą to ugrać. Nie, tu nie ma bata. Jak to przegrają, no to ja tu mam max 10 minut nagrania i to tyle. Niepotrzebnie tego ulta zmarnował tutaj dyktator. Niestety. No, będzie się działo przy tym lewym boku.
Dobra, remis 3-3. Kosa nie wyłóż się. Dobra, przeżył. Jak ugrają to na remis, to będzie z jednej strony dobrze, z drugiej źle, bo będą musieli powtarzać prawdopodobnie chyba mapę. Kosa, uważaj. Nie patrz pod nogi, dosłownie. Pół minuty zostało. Kto zdobędzie decydującego fraga? Kto wygra? I mamy remis. To co... Nie wiem, co teraz będzie, ale... Boże, wyciszyć ludzi to jest mało, co nie? Muszą pisać non stop. Będę miał więcej montażu, dzięki. No to co, widzimy się w następnej grze, co prawdopodobnie będzie chyba powtarzany Bounty. A więc, tak jak mówiłem, tak jak myślałem, powtarzają mapę. Tym razem w sumie składy się nie zmieniły, dalej grają tym samym co grali. I nasi są na prowadzeniu. Wystarczy w sumie tylko jak wysiedzą w tym miejscu i będzie git. I nie dadzą się zabić. I tutaj już mają wygraną i będzie to wynik 2-1 i można iść grać heista. Zmierzają ku ich stronie, to jest bardzo, bardzo ciężka rzecz, bo jak kogoś ubiją, to masakra będzie. Dobra, zabili przeciwnika, jest dobrze. Dobrze jest, 3-0 dla nas. Tak naprawdę oni są już porobieni, oni już tutaj nie przejdą. Tutaj dyktator powinien zdobyć fraga na nim. Wykrył go. Wie mniej więcej gdzie i go ubił. Dobrze, 5-0. Trochę nas tu podciskają, ale kolejny frag. Dobrze, zaczęli w końcu grać i im się to udało.
A i niestety dyktator padł. 7 do 4, pół minuty. Dobrze, ubili kolejnego. MT szarżował na tamtego, ale niestety chyba Kosa go uprzedził. Brawo chłopaki, ugraliście to. Wynik 2 do 1. Tak trzymajcie. No to widzimy się na hejście. Tak naprawdę gra o wszystko albo o nic, bo remis daje nam szansę na wygraną, jak i przegraną, że koniec po prostu. Moja logika. Ogólnie jeszcze to był ban Rosy. MT niepotrzebnie się wracał. Dostajemy z wejścia już. Trochę mocno dostałem niestety. MT niepotrzebnie od razu raszował. Teraz przeciwnicy mają kontrę i ona trochę jednak zabolała. 50%. Coś rzadko to widzę. Dlaczego znowu dyktator gra Brokiem? Tego ja nie jestem pewien, ale dobra. Brok na Heista nie jest zbyt dobrym wyborem. Niestety, przegraliśmy. Przeciwnik okazał się znowu lepszy, ale honorowy punkt na Bounty. No to byłoby na tyle w tym materiale. Dziękuję za oglądanie wszystkim, którzy wbili na ten kanał. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, czyli do końca, strzelcie łapkę w górę, żebym widział to, że wam się podobają sparingi, żeby było ich częściej, żeby było ich więcej i żeby były częściej na kanale. Jąkanie się moja podstawa. Dobra, nie przedłużam już. Siemano.